Łazience nie byłam, także. Dobra, dobra.
No ja wiem, się pani chowa. Śmiało do kamery proszę. A pokażę pani, jakie pani dobre pierniczki robi i te pączki.
Ja rękę czy dobrze?
Pokażemy do kamery. Nie pokażę.
Nie, nie, nie pokażę, bo pan będzie to...
No nie pokażę. Tutaj jest pani Ania, słuchajcie, pani Ania, o której wam mówiłem, która dba o mój lokal. Super pani, ponieważ moja babcia już nie żyje, a pani Ania mi przypomina po prostu moją babcię. Pani Aniu, wie pani o tym, nie? No, ale to jest fajna kobieta.
Nie, nic się nie odzywam.
Pokażę pani, jakie pani fajne pączki robi i ciastka.
Jak się...
No i pokażemy widzom.
Nie. To są ciastka.
O, zobacz, ojej, pani ma telefon, nie to co ja. Ciasteczka pani Ani, proszę bardzo. A pączki?
Gdzie te pączki właśnie?
Wiecie, to nie to, że tam jakieś ze sklepu, tylko pani Ania sama robi.
To jest... Dobra, teraz...
<laughs> Pani Ania była bardzo chora na zapalenie płuc miała, tak? Ale już pani jest zdrowa.
Tak. Nie jestem jeszcze zdrowa, bo za 3 miesiące mam zrobić znowu tomograf płuc.
Jeszcze. Okej. Czyli trzeba się jeszcze przebadać. No ale łazienka była czysta, czy nie? U mnie?
Bardzo czysta.
<laughs> Tak. A pączki pani Ani, proszę bardzo. Bardzo czysto była, ale pani się nos wydłużył, jak u Pinokia. <laughs>
<laughs> Że kłamie.
Nie na mnie.
Ja nie krzyczałam.
Święty Mikołaj, jak to nie? Krzyczała pani.
Nie, nie krzyczałam. Szukam tych pączki, chrusty, co nasmażam.
<laughs>
O, to jest u wnuczki. Kot.
Tak jak macie babcię, no to zadzwońcie do niej, ucałujcie ją, pozdrówcie ją, odwiedźcie ją. No. Babcie są wspaniałe. Widzicie, jak nie mam pani, ma się babci już, babcia już nie żyje, no to ma się taką panią Anię. Przychodzi, można się do pani Ani przytulić, można porozmawiać.
No można, tak.
Nie, pani Aniu?
Mhm.
A pani pomacha do kamery, czy nie pomacha pani?
Tu słoiki jak robię.
A do kamery pomacha pani, czy nie? <laughs> Pozdrawiamy widzów.
Pozdrowienia! No, a tu słoiki jak robię.
Searching for a destiny that's mine. There's another place, another time. Touching many hearts along the way, yeah. Hoping that I'll never have to say it's just an illusion. Follow your emotions anywhere. Is it really magic in the air? Never let your feelings get you down. Open up your eyes and look around. It's just an illusion.
It's just an illusion. And all this confusion. It's just an illusion.
Could it be a picture in my mind? Never sure exactly what I'll find. Only in my dreams I'll turn you on. Here for just a moment, then you're gone. It's just an illusion.
It's just an illusion.
Yeah, yeah, yeah.
And all this confusion. It's just an illusion. And all this confusion.
Yeah.
It's just an illusion.
Yeah, yeah, yeah.
It's just an illusion. It's just an illusion. And all this confusion.
It's just an illusion. It's just an illusion.
Yeah, yeah, yeah.
All this confusion.
Witam Was serdecznie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Na dzisiejszym filmiku pokażę Wam iluzję. Iluzję. Coś, co tak naprawdę nie istnieje, albo jest inne niż nam się wydaje. Pokażę Wam ekspres do kawy, który miał być fajny, a takim nie jest. Nie jest takim, no niestety, ale koszty naprawy przewyższyły dwukrotnie wartość ekspresu. Zapraszam do oglądania filmiku. Jak widzicie, testują się w tej chwili, testuje się adapter do Jury Z10, który zainstalowałem. Zobaczę, jak on działa, czy wszystko fajnie to będzie śmigać, czy nie będzie z nim problemów. Jak będzie wszystko dobrze, to taki adapterek trafi też do mojej sprzedaży. No, myślę, że trzeba mu dać trochę czasu, nie wiem, z półtora miesiąca, może dwa. Zobaczymy. Jak widzicie, i w Z10 można zamontować wtedy te pojemniczki do syropów. Z tym, że to nie jest tak, że sobie można zamontować co się chce, jakieś tam z grubsza to pasowało. To musi być, słuchajcie, materiał, który jest materiałem spożywczym w sensie, czyli na bazie jakichś tam silikonów takich, który spełnia wszelkie normy restrykcyjne, jakościowe, prawda? Pamiętajcie, że <clears throat> o ile uchwyt na wężyk, który jest gdzieś tam na zewnątrz, powiedzmy, prawda, gdzieś tam ekspresu, gdzie się wężyk wtyka, to tam jeszcze tam to jest mniej ważne, ale jeżeli ingerujemy w system mleczny, czyli coś instalujemy sobie na przystawce, jakieś adaptery i tak dalej, to musi być, to nie może być zwykła guma, czy zwykły plastik, to musi spełniać bardzo wysokie normy jakościowe, po to, żeby się nie zatruli, żebyśmy my się nie zatruli, bo ktoś sobie coś tam zamontował, prawda? Dlatego też zawsze uczulam Was na oryginalne części, które się montuje w ekspresach. Reasumując, jak adapter przejdzie testy, będzie ok, to wtedy trafi do sprzedaży u mnie na sklepie. Na dzisiejszym króciutkim filmiku chciałbym Wam pokazać temat ekspres do kawy takiego pacjenta, ekspres do kawy Jura J993. Na ogół serwisuję maszyny tylko kupione w Primocaffe. Chyba że ktoś kupił mnie ekspres do kawy, to wtedy ten stary, no jestem w stanie mu przeglądnąć i przeserwisować. Jest to związane z tym, słuchajcie, że no nie bardzo mam czas, żeby jakby naprawić wszystkie maszyny albo przeglądać, więc no zdecydowałem, że będę przeglądał maszyny moich klientów, po to, żeby oni nie czekali, tak, na usługę, ponieważ kupili u mnie maszynę, więc no, trzeba się jakoś im odwdzięczyć, prawda? Natomiast tak, I właśnie, ten pan kupił mi ekspres do kawy, pan Adam, i to urządzonko trafiło do mnie na serwis. No prosił, żeby go zrobić w porządku. Niestety okazało się, że ten ekspres ma bardzo poważne wady. Jakoś on go kupił, pan Adam kupił go na Allegro chyba bodajże. Albo na OLX-ie, no już nie wiem. No w każdym razie kilka miesięcy wytrzymał. Jakim cudem nie wiem. No niestety ekspres trafił do mnie z usterką ogólnie wyłączania się. Po czym się okazało, słuchajcie, że tych usterek jest znacznie więcej. Po co ja w ogóle dzisiaj ten filmik nagrywam? Żeby Was troszeczkę też zniechęcić do zbyt pochopnej decyzji na temat zakupu ekspresów używanych. Jest spora ilość serwisantów, którzy robią te przeglądy uczciwie, takie ekspresy sprzedają i one się wysoko cenią, takie maszyny, te osoby wystawiają faktury, dokumenty na to, co sprzedali, udzielają długiej gwarancji, rocznej na przykład, prawda? Więc no, taki ktoś wie, co sprzedaje. Ale jeżeli kupujecie ekspres bez gwarancji, ktoś coś tam gdzieś tam sprzedaje, nie wiadomo co to jest, bez kartonów, gdzie na zdjęciu już widać, że to tak średnio to wygląda, albo są zdjęcia retuszowane, nie ma za wiele szczegółów, nie ma za wiele informacji ogólnie, nie ma jakiejś opinii na temat tego człowieka, albo są złe opinie, no to w tym momencie taki zakup to jest bardzo duże ryzyko, słuchajcie. To nie jest tak, że sobie kupicie ekspres i na przykład Jury albo jakieś inne marki sobie go zrobicie za 100 zł. Czasem się zdarza, że ktoś ma szczęście. Kupi jakiś ekspres, na przykład Jury, za małe pieniążki i mu działa. Po pierwsze, to, że działa, to nie znaczy, że parzy dobrą kawę. To nie znaczy, że ta kawa jest gorąca, dobrze zmielona, dobrze zaparzona, z porządną kremą. To znaczy, nie znaczy, że ten ekspres jest w 100% sprawny tak naprawdę, to, że działa. To, że działa, to nie znaczy, że jest sprawny. Jego stan dopiero weryfikuje życie, czyli takie powiedzmy używanie go, albo jakiś przegląd techniczny, prawda? Ten ekspres niestety, ale był w opłakanym stanie. Podałem kwotę panu Adamowi do zapłaty, znaczy do zapłaty, kosztorys za to urządzenie. No i pan Adam mimo wszystko zdecydował się na naprawę. Jest to tyle, normalnie klient tak no, się nie decyduje na naprawy tak drogie, ponieważ no, naprawa bardzo często przekracza wartość ekspresu, czasami dwukrotnie, słuchajcie. Ponieważ trzeba zapłacić technikowi za czas, trzeba zapłacić za części, które są wkładane, za jego wiedzę, prawda, no całą tą otoczkę i już.
W tym wypadku ten ekspres był takim prezentem dla partnerki pana Adama i miał do niego, ci Państwo mają do niego sentyment, do tego ekspresu, mimo że to był niewypał ten ekspres, ale dobrze im się kojarzył z samą sytuacją, jaka była, tak? Czyli prezent dla pani, pierwszy ekspres w rodzinie, Jura, akurat taka, niedługo powiedzmy kupiona, ok. Natomiast niestety okazało się, że ten ekspres jest, no, ma bardzo dużo wad. Koszt naprawy tego ekspresu to jest 4200 zł. Gdzie wartość tego urządzenia, prawda, no jest zdecydowanie mniejsza, słuchajcie. Mimo to jest to tyle wyjątkowy temat, że postanowiłem go nagrać. Ten filmik na temat tego ekspresu. Sobie zobaczcie, to, co w tym ekspresie było w ogóle robione. To było uszkodzone. Przeczytam wam. Uszkodzona logika płyty. Ekspres się wyłączał, czyli z tyłu ta logika była uszkodzona. Zobaczcie, o, ciach. Uszkodzony, zalany wyświetlacz TFT. Ten wyświetlacz po prostu jest uszkodzony. Ktoś tutaj dłubał, o widać, zaczaski są połamane, popatrzcie, widzicie, o, tu jest nawet cały, o dziwo. Niesprawny multizawór, to urządzonko nie działa, zepsute. Nieszczelny odprężacz pary, to jest taki element aluminiowy. Połamana pokrywa wody, łamana listwa chromowana. Tu często serwisanci, słuchajcie, pseudoserwisanci łamią te listwy. Tu albo tu łamią u góry, albo tu ten zaczas. Bardzo często. To potem poznacie z tyłu, czy ten serwisant to rozbierał ten ekspres, to jest dobry fachowiec, czy nie. Po tej listwie w serii J, no, notabene. Nieszczelny zawór drenażowy. Założony nieoryginalny tłoczek. Ktoś założył nieoryginalny tłoczek tutaj. I o ile ten numer przechodził w starszych wersjach, gdzie były elektromagnesy, o tyle tam, gdzie są silniki krokowe, już ten numer nie przechodzi, bo te zaworki się blokują, nieoryginalne, i wysiada ten silnik krokowy. I on też wysiadł. Nie? Czyli kolejna kwota do zapłaty. Nieoryginalna uszczelka tłoka górnego niestety. Te uszczelki są byle jakie, bardzo szybko twardnieją, dlatego Jura ma takie uszczelki powlekane, lekko błyszczące, one są o wiele lepsze, one są po prostu super, nie? One są bardzo trwałe te uszczelki. Naderwane kolanko węża, zamienny filtr wody, nacisk na odprężaczu i tak dalej, i tak dalej. Przeczytam Wam, co przy tym ekspresie zrobiłem, bo to żeby było szybciej, no bo pewnie Wam dzisiaj film nie będzie jakiś tam ciekawy, ale no to jest ciekawy temat z tym ekspresem, no rzadko się zdarza, żeby klient tyle płacił pieniążków za naprawę ekspresu, prawda? No więc wam przeczytam, co zrobiłem w ekspresie.
Czynności. Wymiana logiki, czyli płyty głównej. Ekspres miał wcześniej około 16 tysięcy kaw. Niestety ten ekspres nie był w ogóle kompletny. On to jest taki składak. Wyświetlacz był od czegoś innego, płyta od czegoś innego, znaczy płyta od ekspresu, ale ten wyświetlacz od innego modelu, znaczy tego samego modelu, ale innego egzemplarza. Taki po prostu poskładany ekspres, prawda? Ktoś sobie go tak jak puzzle poskładał. Płyta jest zakodowana, w tej chwili ekspres ma 0 kaw, prawda? Uszkodzony zalany wyświetlacz, czyli wymiana wyświetlacza TFT. Tu pan Adam sobie ściągnie nowiutką folię, nie będę ściągał. Wymiana multizaworu, wymiana zaworka zwrotnego, wymiana zaworu drenażowego, czyszczenie, konserwacja modułu zaparzania. Nie wymiana, bo tu koszty były jeszcze wyższe, prawda? Wymiana uszczelki na tłoku górnym, uszczelek na module, wymiana, konserwacja, przepraszam, tego modułu oczywiście. Wymiana uszczelki pod zbiornikiem wody, wymiana naderwanego węża, przepraszam, wody, czyszczenie odprężacza pary, no bo już go nie wymieniałem, bo to też kwoty są też kolejne 300 zł. Wymiana silnika krokowego, wymiana pokrywy wody. Gdzieś tu mam tą pokrywę, ona po prostu pęknięta. O, tutaj o zawiasie widzicie, o, łamany, o tu. O, o. Łamany. Wymiana uszczelek perlatora pary, wymiana listy chromowanej panela tylnego, wymiana skorodowanych wkrętów, uzupełnienia brakujących wkrętów, czyszczenie młynka kawy wraz z dolotem, czyszczenie przystawki spieniającej, wymiana odpowietrznika przystawki, złączek, węża, odkamienianie układu, dodatkowe czyszczenie układu, tabletku Jura, diagnostyka komputerowa i tak dalej, i tak dalej. Od siebie jeszcze panu dałem te elementy, bo to zobaczcie też takie, no kiepsko jak to wygląda, nie? Takie no też to w kiepskim stanie, ociekacz też, a propos mówicie, że metalowy, to się nie porysuje. To jest guzik prawda, zobaczcie jak się nie porysuje. Też się porysuje, jest metalowe, jak jest porysowane. No to już od siebie, od firmy, no już jakby nie miałem serca, dołożyłem panu Adamowi nowiutką blendę, popatrzcie, o nie, o, ciach, nowiutkie, już pięknie wygląda, tylko przełożyłem ten panel, ociekacz, o, blacha, nowiutka. No to po prostu jakoś wygląda, prawda? Pokrywa też oczywiście wymieniona. 6,5 godziny pracy przy tym ekspresie, prawda? Spędziłem, no to dało się. Tylko do czego, słuchajcie, dążę? Chcę Wam dzisiaj pokazać, że naprawy ekspresów po prostu nie są tanie. Ten ekspres miał mnóstwo rzeczy w ogóle, filtr też zamienny, zobaczcie, tak poznacie, to jest leciutkie, to jest tak lekki ten filtr, to jest widać, że to jest podróba chińska, tam nic prawie nim nie ma, rozumiecie? Weźcie sobie, zważcie sobie jeden i drugi filtr oryginalny, tutaj ani nie ma logo Jury, to szkoda wam, szkoda pieniędzy na to badziewie. Tam jest troszeczkę tylko tego. Albo stosujecie oryginalne filtry, albo stosujcie, po prostu odkamieniajcie ekspres, nie stosujcie zamienników, bo są guzik warte. Posłuchajcie mnie.
Dobrze Wam radzę. Oczywiście wężyk to wszystko nowe, bo to wszystko było już takie, widzicie, też zużyte i tak dalej, nie? No, nowy grzybek, no, mnóstwo generalnie rzeczy w tym ekspresie, które jeszcze tak naprawdę nie wymieniłem, a zostały wymienione w tym ekspresie. Do czego dążę? Po prostu Was uczulam na to, abyście byli mądrzy przy zakupie. Starajcie się mądrze kupować ekspres. Jeżeli chcecie używany ekspres, ja rozumiem, to kupujcie sobie używany ekspres, ale kupujcie z dobrych źródeł. Od fachowców, którzy się na tym znają, od ludzi, którzy mają te ekspresy, no nie wiem, 1/3 droższe, droższe po prostu, ale mają dobrą renomę gdzieś na rynku, tak? Specjalizują się w sprzedaży tych ekspresów. Jury są drogimi urządzeniami. Po prostu jak kupicie ekspres taki za 1/4 ceny, no to nie oczekujcie tego, że naprawa później będzie tania, bo się zdziwicie. 4200 zł naprawa ekspresu. To nie są tanie rzeczy. No, tu macie tego przykład, prawda? Dlatego to, że ekspres na przykład nieraz działa gdzieś na odległość, że wszystko działa, no i co z tego, jak później ten ktoś nie odbiera telefonu, no co, pójdziecie do sądu, co będziecie sądzić? To są problemy. Ktoś powie, no tak, ale nowy też się potrafi zepsuć, tak? Macie rację. Nowa Jura też się potrafi zepsuć. To jest tylko ekspres do kawy, to nie jest perpetuum mobile, to jest mnóstwo urządzeń, mnóstwo części w tym urządzeniu, przepraszam, które się mogą zepsuć, nie? No, dlatego też, no co, no uważajcie, co kupujecie, bo bardzo łatwo wdepnąć na taką minę, na taką minę, no. I te koszty później, nie dziwcie się, robocza godzina technika jest po prostu wysoka dzisiaj. W ogóle robocizna czegokolwiek jest wysoka, prawda? Serwisów ekspresów jest stosunkowo mało, a jak są, to tak, no to większość z nich po prostu zwyczajnie no, robi to szybko i tak nie do końca ze sztuką, wiecie, no bo też wy nie chcecie, żeby było tanio. No, jak chcecie, żeby było tanio, no to niekoniecznie dobrze, nie? Jura nie znosi zamiennych części. Tutaj mnóstwo rzeczy, w ogóle te przewody, to wszystko to już pozagniatane, poprzygniatane, połowa wkrętów brakowało, ten wyświetlacz tu sobie latał dopiero, tu jakby, no, <laughs> masakra. No, ja może jestem za dokładny, może jestem za, nie wiem, zbyt sumiennie do tego podchodzę, ale nie umiem inaczej, rozumiecie? Dlatego nie jestem w stanie naprawiać więcej ekspresów niż daną ilość. Ja robię po prostu pomału, ja się nie nadaję do szybkich napraw, nie? Wiem, ile kosztuje przygotowanie takiej maszyny uczciwie. Dlatego nie liczcie na to, że taki ekspres kupicie za 2000 w super stanie. To jest guzik prawdy, to jest niemożliwe. Nie ma takiej opcji. Lepiej sobie kupić jakąś supermarketówkę, choćby nową, macie choćby gwarancję, niż taki ekspres, który jest bardzo drogi później w naprawach. No przecież takie wyświetlacze, no, logika to wszystko kupę pieniędzy kosztuje, prawda? No. I to wszystko właściwie, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Tak naprawdę was przestrzec w tym moim dzisiejszym filmiku. Uważajcie proszę na to, co kupujecie. Sprawdźcie dobrze sprzedającego, wypytajcie go o wszystko, co możecie. Jak się zaczyna denerwować, zastrzeżcie sobie możliwość oddania ekspresu. To znaczy, że ten gość coś ma nie tak. Jak się zaczyna denerwować, wkurzać, no to coś jest nie tak. <laughs> Kłaniam wam się nisko i do następnego filmiku. Hej!